No hej, witajcie w kolejnym odcinku Pokemon Emerald. Nadal jestem na Victory Road i w ostatnim odcinku przegrałem z tym oto trenerem, no bo miałem no ewidentnie mniej Pokemonów i były one słabsze. Natomiast teraz myślę, że zrobimy sobie rewanż i już nie powinno być żadnych kłopotów. No tutaj Dodrio jest ewidentnie szybszy, ale Slaking teraz Hyper Beamem powinien sobie poradzić. No i idąc tutaj trochę jeszcze sobie podlewelowałem. Slaking zdobył 42 level, Blaziken również. No i Blaziken nauczył się też nowego ruchu, czyli Slash. Zawsze to spoko mieć nowy ruch. Chociaż nie wiem, bo to jest taki dosyć mało ciekawy atak, no i typu normalnego. Dlatego nie wiem, czy będę go używał. No a tutaj Manectric przeciwko Kadabrze, cios krytyczny i najmniejszych kłopotów nie mieliśmy z jego pokonaniem. Następny Pokémon to będzie Electrode. No i na tym Elektrodzie ostatnio się wyłożyłem. Może Slaking powinien sobie poradzić. Samo zniszczenie. To w sumie dobrze, że użyłem Slakinga, bo jest szansa, że to <laughs> przeżyje. Nie przeżył tego, to był cios krytyczny. No i teraz Gardevoir przeciwko Shiftry'emu, czyli typowi mrocznemu. No to tu ewidentnie Blaziken, bo nie mam żadnego ataku, który mógłby się przydać przeciwko mrocznemu Pokemonowi. A dajmy tego double kicka, powinien sobie poradzić. No jednak jednym atakiem nie da rady. Ale drugi atak już powinien go zdjąć. Dokładnie tak. No i Vito pokonany, co prawda za drugim podejściem, ale jednak. I czego on tu strzegł? Full heala. No powiedzmy, że spoko nagroda.
Co tutaj jeszcze jest na tej podziemnej rzeczce? A tutaj mamy kolejną walkę. Czy robię się już zmęczony? Ta dziewczynka zapytała, powiedziała, że muszę się już robić trochę zmęczony. No, odpocząłem sobie przed chwilą w centrum Pokemonów, więc nie jestem zmęczony. Dobra, na Skarmorego, Pokemona stalowego, no raczej Gardevoir nie za bardzo, więc tutaj po raz kolejny Blaziken. Ale latające ataki to będzie bolało. No, cios krytyczny jeszcze. Jeszcze Blaze Kick spudłował. No to sorry Blaziken, ale nie popisałeś się tutaj. Nie za bardzo mam tutaj czym zaszaleć. Spróbujemy Manectric i Bite. Nie, Bite nie jest skuteczny na stalowe Pokémony z jakiegoś powodu. Ale z drugiej strony sflinczował go i nie mógł zaatakować. A jak sobie poradzi Thunderbolt? Niby jest to stalowy Pokémon, ale jest to też latający. O, Thunderbolt dużo lepiej. No i Sableye. No na Sableya zostańmy z Manetriciem. To nie ma zbyt dużego znaczenia, bo na Sableya i tak nie ma żadnego ataku, który byłby super skuteczny. To z powodu tego, że ma no taką, a nie inną kombinację typów. Od razu zabiorę sobie jeszcze tego XP Share'a od Blazikena, który jest padnięty, i dajmy go może tym razem Ludicolo. I idziemy dalej. Podwójna walka. Jakie mam Pokemony na pierwszych miejscach? Gardevoir i Ludicolo. Myślę, że ok. Oni wyglądają jak rodzeństwo. Claydol i Medicham. No to fajnie, fajnie. Na Claydola mam Ludicolo, na Medichama mam Gardevoir. No, mogło być trochę lepiej, ale Claydol no sam w sobie jest dosyć mocnym Pokemonem. No tutaj z Medichamem nie było żadnych problemów. Ludicolo level 43. Czyli levelowanie idzie mi całkiem fajnie.
Co my tutaj mamy? Zmiana umiejętności z przeciwnikiem. Ciekawe. Stajmy tutaj może coś defensywnego, czyli Calm Mind na Gardevoir, a tutaj Surf zaatakuje oba te Pokémony jednocześnie, więc będzie dobrym wyborem. My sobie troszkę na przyszłość zwiększymy specjalny atak i specjalną defensywę. Znowu ten skill swap. Trzęsienie ziemi. Ale Gardevoir ma teraz umiejętność lewitacji przez to, że Claydol zamienił się swoimi umiejętnościami. Spróbujmy tak to rozwiązać. O, full restore znowu. Ci trenerzy na Victory Road to tutaj się widzę nie patyczkują, tylko leczą swoje Pokémony jak potrzebują. No niezbyt efektywne, ale grunt, że jeden Claydol załatwiony. No, cios krytyczny. Drugi Claydol również. A, jeszcze jeden Pokémon został i to jest Lanturn. A, spoko, typ wodny. Czyli coś dla naszego Ludicolo. Przy okazji trochę się podleczy. Dobra, co dalej? Co dalej? Kolejny trener i kolejna szansa na doświadczenie dla moich Pokémonów. I kolejny trener pokonany, tym razem o imieniu Owen, a ja kompletnie nie mam pojęcia, w którym kierunku idę. Może tu? Nie, tutaj jest w ogóle ślepa uliczka. Tutaj jest kolejne jakieś jezioro. Zobaczymy, co się stanie, jak je przepłynę.
A, dobra, trafiłem z powrotem tam, gdzie już byłem. Czyli raczej na razie kręcę się w miejscu. Jeszcze... A, tu jest drabina, dobra. Tu jeszcze nie byłem, jest jakiś przedmiot. Psychic TM29. Tylko że problem w tym, że moja Gardevoir zna już mój Gardevoir, bo to jest samiec przecież. Zna już Psychic, a raczej innego Pokemona nie będę uczył tego ruchu. No ale nigdy nie mów nigdy. Czyli jeszcze pozostało skoczyć tutaj. Cały czas jestem bombardowany przez te dzikie golbaty. No, ale przy okazji złapałem sobie Lerona dzikiego, czyli ewolucję Arona. Pokémon Stalowa Zbroja. Kiedy dwa Lerony spotkają się na dziko, w dziczy, walczą o swoje terytorium, uderzając w siebie swoimi stalowymi ciałami. Dźwięk tych uderzeń ciągnie się na wiele mil. Czyli kolejny wpis do Pokédexu, a ja nadal nie wiem, gdzie iść. No i ponownie tutaj stąd przyszedłem. Czyli gdzieś musiałem ewidentnie ominąć któreś przejście. Tędy już szedłem, tędy stąd przyszedłem. Zaraz tutaj. No nie no, cały czas pływam. A, tutaj mnie nie było. Dobra, już myślałem, że cały czas pływam w tym samym miejscu. Kurczę, odwróciła się, a myślałem, że będzie podwójna walka. Lipa. Dobra, teraz w którą stronę? To mi wygląda na miejsce, w które powinniśmy iść, ponieważ jest zagrodzone kamieniami. Strasznie dużo tych animacji, żeby się przedrzeć przez kamienie. I nagle zrobiło się jasno, a to by znaczyło, że chyba zbliżam się do wyjścia. No, i jeszcze jeden trener.
No, mam nadzieję, że wyjście już niedaleko, bo moje zapasy zdrowych Pokemonów kurczą się i kurczą. A nie chcę używać jakichś revive'ów albo miksturek, no bo lepiej oszczędzić je sobie na elitę, na elitarną czwórkę. O, Gardevoir i Slaking. No taka walka wygląda znajomo. No i został mi jeden Pokémon na dobrą sprawę, no nie licząc Tropiusa, który na niewiele się tutaj zda ze swoim 23 levelem. No powiem wam, czarno to widzę. <laughs> No właśnie, spodziewałem się czegoś takiego. Serio? Leczycie się? Full restorem? Nie no, to w takim wypadku to ja muszę się też wyleczyć, bo zaraz padną mi Pokemony, a nie chce mi się znowu przechodzić tego labiryntu po raz kolejny. Max Revive. Mam jednego, dajmy go jednak Slakingowi chyba, on jest taki najbardziej pewny. A ten Gardevoir i Slaking cały czas zamieniają się abilitkami. To ten Slaking zna Thunderbolta? Dziwne. Teraz jak się Gardevoir zamieniła ze Slakingiem, to ona nie potrafi atakować w każdej turze, tylko dopiero co drugą, tak jak Slaking. No, dosyć ciężka jest ta walka, muszę przyznać. Ludicolo już 46 level. Serio? Kolejny Slaking. Wow. Ua, cios krytyczny. Nie wygram tej walki. Nie ma opcji. No jeden Slaking pokonany, ale tu jeszcze dwa Pokemony przede mną. Dusclops. Ajajaj. Kogo by tu teraz wskrzesić? No, spróbujmy tego Blazikena. Walczące ataki na Slakinga będą skuteczne. No, a tutaj spróbujemy Giga Draina może chociaż trochę. Latający atak. Jakie ruchy znają te Slakingi? To jest... Ja nie wiem.
No to kolejne wskrzeszenie. Kogo jeszcze nie wskrzeszałem teraz? Może Manectric. Zna mroczne ruchy. Będzie się nadawał do walki z Dusclopsem. No nie, no to jest jakiś żart, serio. Slaking kontra Slaking. Chociaż już to przerabiałem. Trzęsienie ziemi, ten Pokémon zna chyba wszystkie możliwe ataki. Z takiej walki jeszcze nigdy nie prowadziłem. To jest szok. Wow. Nie no, nie wiem co powiedzieć. Takiego lania to jeszcze nigdy nie dostałem. Naprawdę. No i dobra, pora na rewanż, bo taka zniewaga nie może przejść obojętnie. Tym razem moje Pokémony są w pełni zdrowe i zobaczymy, jak mi tym razem pójdzie. No, tym razem też nie było łatwo, ale na pewno łatwiej niż poprzednio, jak się ma większy zapas Pokémonów do wyboru. Oczywiście mój Ludicolo znowu został zatruty. No ale ja mogę dalej zmierzać ku wyjściu. No właśnie, tak jak się spodziewałem. Udało mi się dostać do Ligi Pokémon. Brama centralna do Ligi Pokémon. No i co? Myślę, że <laughs> na dzisiaj wystarczy. No a w kolejnym odcinku już na pewno podejmę wyzwanie Ligi. Także mam nadzieję, że będziecie wtedy ze mną. A ja na razie Wam dziękuję i do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!